Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo, witam Ciebie na kanale OptiLife. E, dzisiejszy materiał stanowi odpowiedź na pytania, które się pojawiły podczas live'a i w zasadzie stanowi też kontynuację tematu, który przedstawiłem na jednym materiale Shorts. A więc, co tak naprawdę decyduje o przyroście masy mięśniowej, co powoduje, że mięsień w zasadzie nie ma wyjścia, jak tylko rosnąć. Ten temat przedstawiłem bardzo dokładnie od strony praktycznej. Tak, były pytania odnośnie szkolenia ketomasa, które w zasadzie jest bardzo szczegółowym omówieniem tego zagadnienia. Natomiast jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o szkoleniu, link znajdziesz poniżej. Ale abstrahując od tego szkolenia, musi zostać spełnionych kilka bardzo ważnych warunków. Po pierwsze, czas pod obciążeniem, czyli jeżeli pracuję na przykład podczas serii czterdzieści sekund w tempie jeden zero cztery zero, oznacza to, że nie ma momentu odpoczynku dla włókien mięśniowych, bo to półtorej sekundy wystarczy, aby włókna mięśniowe się zregenerowały. Włókna mięśniowe po prostu mają nie odpoczywać. Pamiętaj, że na przykład wyprost w biodrach, czy wyprost kolan, albo w przypadku wyciskania, wypchnięcie sztangi ciężaru na górę powoduje, że, czy raczej może powodować, bo to tylko zależy od Ciebie, że włókna odpoczywają. Dam Ci przykład w odniesieniu do treningu klatki piersiowej. Zauważ, wyciskam ciężar, czyli faza koncentryczna trwa jedną sekundę, na górze nie zostaje, tylko od razu go opuszczam. Faza ekscentryczna, czyli bierna, trwa cztery sekundy, czyli powolutku opuszczam i na dole nie trzymam, tylko idę od razu do góry. Pracuję automatycznie całą serię. Podczas trwania ćwiczenia nie odpoczywam. Tutaj bardzo ważna rzecz. Faza bierna, czyli faza ekscentryczna, faza opuszczania e, obciążenia jest kilka razy bardziej efektywna, jeżeli chodzi o stymulację e, syntezy białka mięśniowego, czyli muscle, e, muscle protein synthesis. Po drugie, stres metaboliczny, czyli musi wystąpić deaminizacja mięśnia i wydzielanie kwasu mlekowego, co potem uruchamia hormon wzrostu i cały szereg reakcji, które powodują, że dochodzi do nadkompensacji. Po trzecie, zaangażowanie mięśnia, czyli staram się angażować mięsień w taki sposób, żeby angażować jak najwięcej włókien mięśniowych, aby podnieść ciężar danym mięśniem, czyli uwaga, to się wiąże z kilkoma aspektami. Po pierwsze, stabilizacja postawy i stuprocentowa kontrola ciężaru, czyli nie robię nic z rozpędu czy siłą bezwładności. Jak trenuję biceps, nie bujam się do tyłu, do przodu. Jak trenuję barki czy klatkę piersiową, to brzuch mam napięty, ta, ta pozycja jest cały czas stabilna. Przy okazji trenuję mięśnie brzucha.
Zaangażowanie mięśni jest takie samo w każdej fazie ćwiczenia, czyli stabilizacja postawy, plus dodatkowo staram się mięsień trenować, uwaga, w każdym zakresie ruchu. Od pozycji najdłuższej na przykład do pozycji najkrótszej. Cztery. Od strony treningu zauważ trening hipertroficzny, a nie podnoszenie ciężarów. Pamiętam, że za, za złotych czasów, powiedzmy, bycia trenerem personalnym, kiedy pracowałem na siłowni bardzo często, zdejmowaliśmy ciężar o jedną trzecią, o jedną drugą. Pomimo wszystko takie treningi były masakrycznie bolesne i jak to niektórzy mówili, najcięższe, jakie przechodzili. Po piąte, elementami, które powiedzmy będą od strony treningowej zwiększały przyrost masy mięśniowej, to dropsety, trisety, superserie czy rozciąganie pomiędzy seriami, serie łączone, ale o tym bardzo dużo mówię o szkoleniu ketomasa, bo no po prostu trzeba to jak najbardziej pokazać. I wiele osób e, czyniło bardzo duży postęp, stosując wiele, wiele technik. Zauważ, nie jestem sportowcem sportów sylwetkowych, ale po prostu uczyłem się od takich osób jak Ben Pakulski, czy John Andersen, czy Stan Efferding, a to są zawodnicy pro, wszyscy przynajmniej sięgnęli takiego poziomu, stąd też uczyłem się od e, najlepszych. Od strony diety oczywiście będzie to przekraczanie progu leucynowego, czyli leucyna jako aminokwas decyduje o tym, czy dana porcja białka będzie zużyta maksymalnie do syntezy białka mięśniowego. Ilość leucyny, która będzie uruchamiać M P S, czyli Muscle Protein Synthesis, to około dwa do trzech gramy tej leucyny na porcję białka, w zależności od Twojej masy ciała, masy mięśniowej przede wszystkim, ogólnej podaży kalorycznej. Co istotne, M P S, czyli przekraczanie progu leucynowego, bo to jest automatyczne, może być w zasadzie przekraczane co trzy do trzy i pół godziny i po tym czasie, nazwijmy to, ten próg jest resetowany i możemy kolejno ten próg przekraczać. Czyli zauważ, kulturyści zawodowi, aby maksymalizować ilość, nazwijmy to, przyrostów mięśniowych, wstają nawet dwa razy w ciągu nocy, aby przyjąć białko, które sprzyja nadkompensacji, ale to już może być nieco niezdrowe. E, może natomiast to zależy od, od tego, co dla kogo jest priorytetem, mi to nie jest oceniać. Jeżeli jesteś na przykład na I F albo na O M A D, bo to jest bardzo częste pytanie, czy jesteś w stanie zbudować masę mięśniową? Tak, ale nie taką jak w, w, na dostarczaniu częstym białka i częstym przekraczaniu progu leucynowego. Co prawda istnieją badania, które sugerują, że na przykład jesteśmy w stanie jakąś ilość białka nawet przez długi czas zmagazynować w jelitach, aczkolwiek pamiętaj, że na poście organizm korzysta również z pewnych zasobów białka. Stąd też zauważ moje zalecenia odnośnie tego, aby okno żywieniowe otwierać dużymi ilościami białka i to najlepiej takiego, a, które jest łatwo i szybko przyswajalne, Zauważ, carnivore jest na przykład o tyle lepszy pod tym względem, nawet jeżeli zjadasz dwa posiłki dziennie, że tego białka jest więcej. To białko rozkłada się i uwalnia powoli i masz możliwość większego um, łapania się na próg leucynowy, gdzie ilość leucyny w jednym posiłku może wystarczyć, e, mówiąc w sposób uproszczony, na przykład na dwa cykle, na dwa przekroczenia progu leucynowego. Wtedy rozstrzelone posiłki na przestrzeni sześciu godzin też są dobrą alternatywą. Aby teraz na przykład zmaksymalizować przyrosty masy mięśniowej, jeżeli jesteś na karniworze i na przykład stosujesz I F, wskazane byłoby spożycie aminokwasów rozgałęzionych z glutaminą na przykład. Tutaj polecam Ci aminokwasy rozgałęzione bezsmakowe i to spożywasz poza oknem żywieniowym w przerwie pomiędzy posiłkami, gdzie na przykład pierwszą porcję aminokwasów rozgałęzionych, dajmy na to, spożywasz od rana, potem o dwunastej do pierwszego posiłku, potem o piętnastej w przerwie między posiłkami, a potem o dwudziestej pierwszej, aby jeszcze przed snem załapać jedno przekroczenie progu leucynowego. To taki jeden z przykładów. Tak jak mówiłem, opcji jest bardzo wiele, zależy to, jeżeli Tobie zależy na masie mięśniowej, więcej dokładniej na szkoleniu ketomasa, ale myślę, że to jest wystarczająca porcja wiedzy na teraz. Kolejna rzecz to oczywiście regeneracja i tutaj mamy całe morze możliwości, bo może to być na przykład magnetoterapia, elektrostymulacja, może to być światłoterapia, może być terapia zimnem, terapia ciepłem, czy po prostu ruch, gdzie aktywna regeneracja, pamiętaj, zawsze będzie kilkukrotnie i zdecydowanie bardziej korzystna niż pasywna regeneracja. Dodatkowo pamiętaj o oddechu. Wiem, wiele osób się przyczepi, że znowu nawiedzony gada o oddechu, ale tutaj muszę o tym wspomnieć. Tylko jedno zdanie. Jeżeli oddychasz prawidłowo i odpowiednio stymulująco, możesz pobudzić poziom E P O, niektórzy wiedzą, co to jest E P O, o trzydzieści procent. Możesz na przykład nie przejść przez oddech badań antydopingowych, a przyspieszenie regeneracji jest i może być kosmicznie duże, ale nie będziemy o tym temacie tutaj mówić, bo nie o oddechu miałem mówić. Z mojej jednak perspektywy absolutnie jest to ważny temat. Chciałem to tylko Tobie uzmysłowić, jak bardzo jest to istotne. Dla przykładu Japończycy produkują plastry przyspieszające gojenie się ran z dwutlenkiem węgla. Ale co to ma wspólnego z oddychaniem? Ano bardzo dużo, ale nie o tym. To oddychanie po prostu ma bardzo duże znaczenie podczas treningu, po treningu, w ciągu nocy. To na tyle w tym odcinku. Starałem się, aby to było krótko, zwięźle i na temat. Mam nadzieję, że zaspokoiłem choćby w jakimś stopniu Twój apetyt na wiedzę. Chcesz więcej? Daj komentarz w, pod filmikiem i tutaj życzę Tobie najlepszego w swoim imieniu i zespołu OptiLife. Serdecznie pozdrawiam. Trzymaj się, cześć.